Witajcie ponownie. A więc będzie to już drugi odcinek z naszej ostatniej wyprawy. Zmierzamy akurat do kolejnego miejsca. Miejsce, które tym razem odwiedzimy, zostało zniszczone. Słuchajcie, tutaj głównie chodzi o działania drugowojenne. Po wkroczeniu tam w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przez Armię Czerwoną, no niestety, tam gdzie zawitała Armia Czerwona, wszystko było palone, niszczone, rozwalane i tak dalej. Także nawet, słuchajcie, które, nawet pomniki, które świetnie wyglądały, były traktowane jako strzelnica. Tak czy inaczej, zapraszamy Was na kolejny odcinek.
Tak, bo to no między teraz Czarną Wodą a Karlsruhe, czyli to jest to jest to miejsce.
No, no będziemy się tym tematem zajmować jeszcze, no. Jesteśmy już na miejscu. Kiedyś musiało to wyglądać naprawdę imponująco. Dziś niestety wszystko jest ruiną, aczkolwiek jest szansa, że niedługo wszystko powstanie na nowo, gdyż trwają prace renowacyjne. Idę, idę.
Ale to wygląda super, ci powiem. Petarda. Stare drzewo. To tu musiało być jakieś wejście chyba, co?
Były takie sklepienia, wiesz?
No.
Idę wyłączyć, to ci powiem.
Czekaj. Teraz możesz mówić, czekaj.
Tylko no, se, no pokazuję ci, co mamy zrobić, a mi się wydaje, że jak później będzie to gotowe, chyba że chcesz teraz to nagrać i później po renowacji, jak to będzie wyglądać. No może, jak masz tyle pamięci, nie?
Pamięci jest dużo.
No to się nagrasz. No tu były takie przygódki zawsze, nie?
No, nawet widać, że jest. Wszystko będziesz... Wszystko będzie odnawiane, co? Wow. Takie coś.
To chyba kopał kretem, bo widać dziury.
No, wykrywaczem. Skarbów szukali.
No i widzisz, róg był zamurowany, i już też cały rozkuty.
No. Fajnie to wygląda, ci powiem. Tak, skarbów szukali.
No tu właśnie nie wiem, czy to nie było, bo tam kiedyś taka legenda, że... Znaczy legenda, no że przejście było, bo tu sztucznie było zalane i szło przejść pod tym, nie?
No, no.
I teraz właśnie nie wiem, czy to nie jest razem połączone z tamtym, nie?
Mhm.
Ale to przy czyszczeniu to będziemy widzieć wszystko.
Idę, idę. Hopa. Super to wygląda. Że te widoki, nie? Drzewa powycinane. Teraz to jakoś wygląda. Wchodzisz po taką górę. Petarda. To jest to.
Wiesz, bo to też ładnie ma.
No.
Ale tu mi się wydaje, że była taka kopuła.
Kopuła.
To znaczy była, mi się wydaje, bo widać fortekę jak była murowana, wiesz?
No. Wow. Pięknie.
Jeszcze wyjście, nie?
No. Fajnie to wygląda. Mam takie ujęcie. Czekaj. Chwila. No jakby artyleria waliła. Wszystko Rosjanie zniszczyli. A czekaj, jeszcze miałem tam nagrać z tamtej strony ujęcie. Tam widać słynnego lwa. Nie z tej strony. Na wprost. W tle słychać strzelającą armatkę, która ma na celu odstraszać. O, zwierzynę. Słychać, jakby artyleria waliła. <laughs> Bobry, nie bobry. Tutaj, słuchajcie, wszystko zostało głównie zniszczone przez, przez Rosjan, którzy tutaj na te tereny weszli. Co się tutaj wyrabiało, to może sobie darujmy. O, nie słyszeliście, dub, dub co chwilę. Zajdę tu? Zajdę. Co wali?
To takie fajne, nie? Tylko że ktoś to zniszczył.
No.
Tu widzisz też jakieś szpilki, coś musiało być. Sklepienie cegły zrzucił ktoś, bo to też jest wymurowane sklepienie, widać, że leży całe, nie?
No, no. Rosjanie to byli Rosjanie. Czekaj, jeszcze zrobię zdjęcie. Nie pod słońce. Tak, może będzie lepiej. Słynny lew. Tak to u nas jest w Polsce, że wszystko, wszystko zajadą. No i też tutaj dużo złego Rosjanie wyrządzili. Wkraczający w czterdziestym piątym roku.
Rzeźba piękna. Śpiący lew. <clears throat> To tak słuchaj, jakby artyleria waliła, nie? Tam dalej masz jakiś pomnik chyba, nie?
Tak.
Pomniki?
Już
Dobra, spoko. Na spokojnie.
Tam będzie jakaś tabliczka później. Yy, największa albo najstarsza.
Takie wyłączę.
Teraz nie chcę cię kłamać, bo to jest napisane, że tutaj to masz ta wejmutka i jeszcze są inne odmiany właśnie, nie?
No. No, no, no.
Ale tej odmiany to jest chyba największa w Polsce i najstarsza.
Zaraz zobaczymy.
Tu poziom.
Leszka, to musiało kiedyś wyglądać, co?
Normalnie gdzieś dziennie chodzić, nie?
No, codziennie.
Taki ciekawy ten. A jak masz tam ten murek teraz wymurowany, to byśmy zarobili.
Tak?
No i teraz to zalewali i my mamy to murować.
No.
Zobacz ta cegła, jak, jak jest murowana, widzisz?
No.
Tu, tu jest ta świątynia tego gościa, co założył.
No to potem będzie fajnie wyglądało, co? Jak to zrobicie.
No to tu przyszły takie babcie chyba z dziewięćdziesiąt lat i powiedziała, że tablicę skradli wszystko na złom.
No. W lato zapomnij. No, wszystko na złom poszło.
No. A i tu jest ta.
No. <laughs> Jest to? Jest tablica? No jest kawał byka. Ale ta szerokość w ogóle, nie? No po prostu ładnie się wybiła. Potężna. To jest to. <clears throat> Czyli co, tam będzie wycinane, tak? Od...
Tak leci z linii. Tak leci pomnik, a ona też to tak rośnie później.
No. No, czyli coś takiego będzie mniej więcej. No. To jest kawał. Kawał byka. Czekaj, a ile ma szerokości?
Obwód, nie? pięć dwa.
Obwód. pięć dwa. Obwód.
dwadzieścia wysoka i sto dziewięćdziesiąt siedem lat, nie?
sto dziewięćdziesiąt siedem lat.
No później
No, kopali. Całkiem niedawno. Ale nie zakopali. Dobra, idziemy dalej. Czekaj, teraz nie.
w lesie jeszcze jedno mam robić, nie?
Tego nie będę nagrywał. Ten,
No i widzisz tutaj to.
jest tam krzyż, czy pomnik w lesie.
No to, to mamy, to mamy tak samo y, odmurować później tutaj na jedną wysokość, wiesz?
No.
No i widzisz tu wszystko talerze.
Silezja. Tu masz dokładnie. Zobacz. Co o tym powiesz?
Stara woda, Silesia, no. Altwasser.
Po drodze mijamy kolejny zniszczony pomnik. Mm.
Power on. Two, one, two, four, three, two.
Raz, dwa. A, zostało w samochodzie chyba. No nie słychać. Kiedyś to musiało wyglądać naprawdę super. Idziemy teraz w następne miejsce.
Three, one.
No tutaj to już wygląda też super. Oglądałem zdjęcia na internecie, to naprawdę też prezentuje się mega epicko.
No a żołnierze, słuchajcie, Armii Czerwonej, jak wchodzili do takich różnych miejscowości i tak dalej, to zwyczajnie rozwalali wszystko. Posąg, nie posąg, słuchajcie. Rzeźba, wszystko było rozwalane w pień. Kiedyś to jeszcze było przejście chyba, nie? Zrobione. Nie? Aha, łódką. No.
To była zatopiona już taka silnica tam była. Z drugiej strony brzegu, wiesz?
A to nie był żaden pomost.
Nie, to robili jakieś pięć sześć lat temu. Jali, ale nigdy tego nie skończyli, wiesz?
Aha. Aha.
No ale widzisz, już tam zaczynają czyścić. Ta druga część parku ma być też renowacja zrobiona, ale na pewno nie teraz, nie?
Mhm. No.
No i tu masz staw naokoło. Kiedyś tu normalnie ryby pływały, bo nie było tak zarośnięte, nie?
No, no, no. Teraz to już.
Ale tam tama była rozwalona z prawej strony, bo tam są takie stawy, jak spuszczali, to chyba ryby wchodziły, wiesz?
No. No, no.
I ktoś to tam rozwalił, ta woda zeszła i to to zarasta, nie?
Mhm. W ten sposób.
No to tu masz całą, jak wygląda super, nie?
No. Ta wygląda super. <laughs> Chyba artyleria, nie?
No, no, tu będziemy robić kiedyś to tam się i pójdzie wejść. Ja już na kiedyś chodziłem, bo tutaj przeskakiwałem z kijem kiedyś przez to.
No. Nie, nie jest głęboko chyba, co?
No tak po pas.
Popas. E, to tragedii nie ma. Ewentualnie...
Ja się przejdę tu kawałek i tu i przeskoczymy najwyżej.
No. No.
Do chaty i kiedyś na spokojnie przejdziemy.
No. Ale robi wrażenie.
No. I jeszcze miedziana ta, że to nie skradli tego, nie?
No, to cud. Zrobić jeszcze ujęcia z innej. Od tej strony. Korci, żeby zaryzykować. A może innym razem. <laughs> No, ta armatka jest dobra. Ale i tak tam dalej będzie problem z przejściem.
Ewentualnie jeszcze spróbować od tamtej strony. Nie da rady?
Trzeba jakiegoś suchego kurwa nieba tam dalej.
<laughs> Nie da rady przejść. Nie da rady. Dalsza część jest zalana. Niestety nie udało się przejść na drugą stronę, aczkolwiek jedno jest pewne. Na pewno tam wrócimy. My natomiast przenosimy się w następne miejsce. Miejsce, gdzie doszło do pewnej tragedii, ale o tym już w osobnym filmiku, także do zobaczenia.